Czy jest gotowy?
Sklecili własny szczelinator?
Skup się dobrze na tym, kogo próbujemy znaleźć.
Mój drogi, też mam problemy rodzinne. Może chcesz o tym porozmawiać? Teraz dopiero mam problem.
Szczelinatorze, znajdź zmoraki!
Witajcie wszyscy! Już niedługo. Będziesz wolny. Nie bądź taki. Jesteśmy blisko. Wytrzymaj jeszcze. Wkrótce runą mury oddzielające nasze światy. Nie. Nikt nie wie o planecie Silox. Wyludniliśmy to miasto wiele lat temu.
Ka!
Zabić ich.